12. Święto Futbolu z Unią Kosztowy oraz najnowsze premiery w GoKino. To wydarzenia, które odbędą się w najbliższy weekend w Mysłowicach. To program Nie przegap, Emilia Warchoł, witam serdecznie. Zapraszamy już w najbliższy weekend na 12. edycję Święta Futbolu z Unią Kosztowy. Mosir na Bączyku stanie się areną piłkarskich zmagań, podczas którego młodzi piłkarze będą rywalizować w duchu fair play oraz nie zabraknie świetnej zabawy dla zawodników oraz kibiców. To 2 dni pełne piłkarskich emocji od godziny 9 do 19. A teraz zobaczmy, co nowego w GoKino. Dzielna banda i tajemnica zaginionego wujka. To pełna przygód opowieść o grupie dzieci, które wyruszają na misję odnalezienia zaginionego wujka. Trop prowadzi ich do starej posiadłości pełnej zagadek i tajemnic. Współpraca, spryt i odwaga pomogą im odkryć prawdę. To emocjonująca historia o przyjaźni i determinacji, idealna dla całej rodziny.
Jaka była umowa, co? Co?
Nie, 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 nie. Chyba ich nie zjadłaś, prawda?
Odkryj w sobie bohatera.
Do broni!
Nie, stop!
Dzielna banda nadchodzi.
Looney Tunes Porky i Daffy ratują świat. Kaczor Daffy i prosiak Porky to duet jedyny w swoim rodzaju. Ich przyjaźń bywa burzliwa, ale gdy świat jest w niebezpieczeństwie, muszą działać razem. Gdy odkrywają, że świnka Petunia padła ofiarą kosmity uzależnionego od Bubble Tea, stają do walki, by ocalić miasteczko i całą planetę, o ile wcześniej się nie pokłócą.
Jazdy! Bez trzymanki!
My ledwo się znamy.
Macie scenariusz? Poczytajcie sobie.
Tylko jeden śmiałek może wykonać zadanie. Kaczor Daffy.
Ja?
Daffy?
Kaczor?
Kto tam?
Looney Tunes, Porky i Daffy ratują świat.
Towarzysz to poruszający dramat osadzony w realiach zimnej wojny. Młody idealista trafia do tajnej misji, gdzie stopniowo odkrywa brutalną prawdę o systemie, któremu służy. W obliczu dylematów moralnych musi zdecydować, komu naprawdę jest lojalny.
I know it's going to sound cheesy, but the moment we locked eyes,
3000 metrów nad ziemią. Agentka Harris musi dostarczyć świadka mafii samolotem nad Alaską. Gdy na pokładzie wybucha walka o kontrolę, tajemnice wychodzą na jaw, a burza i zagrożenia ze strony myśliwców sprawiają, że misja staje się coraz bardziej niebezpieczna.
I'm gonna tear you apart. The tiny little pieces, they're gonna need the entire forensics team to identify you.
Tell me how to fly this thing, or we will die out here.
Clearly, you've mistaken me for somebody who actually gives a.
You hear that? Looks military.
You think it's there to help? It's there to shoot you down.
Come on, damn it!
Y'all need a pilot?
Niezmiennie do wygrania jest podwójne zaproszenie do GoKina. Napiszcie tylko pod programem na Facebooku, który film Was interesuje i dlaczego. Wygrywa najciekawszy komentarz, na który czekamy do niedzieli. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję i do zobaczenia.